No, jesteśmy przed obiadem. Jest godzina dwunasta piętnaście. Jestem przed bocianówką. No i za chwilę wejdę do środka i zobaczymy, co tam się dzieje. O, mamy basiorka. Basiorek je. Co, basiorku, jesz? Pasztet z obiadu, tak? Jesz, kiciulku? No, a tutaj kto, kogo mamy? Baribala i Basieńkę. Skulone leżą. Tutaj przyniosłem serek homogenizowany. A kotki będą chciały, to zjedzą. A tutaj kogo mamy? A tu mamy Albinkę i Milę siedzą sobie. Ładnie, nie, kiciulki? Zimno jest, prawda, na dworze. Wczoraj było cieplej, dzisiaj jest zimniej. Albinka i Mila lubią siedzieć w tym domku. Tak jak lubi Basiorek, ten Baribal i Basieńka tutaj. Mamy sześć prawie i pół stopnia, sześć i cztery. A tutaj, a tutaj kogo mamy? A tutaj mamy, <clears throat> tam chyba jest ciotka Płaczka. Siedzi sobie. I tak to wygląda przed obiadem. O, Basiorek postanowił zjeść co nieco na ząb. No ma tutaj do wyboru suchą karmę. Tutaj tam jakąś polędwiczkę, kiełbaskę, serek homogenizowany, zupa mleczna z ryżem, z mleka w proszku. No i pasztet taki smarowany. I tak sobie koteczki tutaj w bocianówce mieszkają i czekają na obiad.
A dzisiaj mamy piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego rok. No i godzinę mamy, jak widzicie, przed obiadem. Sobota. I to tyle.